Dzisiaj co jest 15, nie? Hejka, witam Was w 15 vlogmasie. Dzisiaj to wygląda jak wygląda, bo mam wolne, ale nasz piesek miał problemy z żołądkiem i całą noc nie spaliśmy. Ja północ przespałam z Piotrusiem na podłodze. O, tutaj jest malutki. Przykryłam go kołderką. O, nawet go nie widać, bo on ma czarną sierść i go nie widać. No i co? Jest godzina... Która? 15 prawie. My dopiero co wstaliśmy. Idę do Żabki po coś do jedzenia. O, znowu mi się usnęło. Zostawiam was na konstrukcji z papieru ręcznikowego. Otwieramy kalendarz z herbatą. Zobaczymy, co nam wypadnie. Bo wczoraj była znowu ta ostra herbata i w ogóle jej nie zapraszam, od razu ją wyrzuciłam, bo jest okropna. Tak, myszka? Otwieramy kalendarz. 15. Cynamonowa, okej. Czyli przy 14 one się zaczynają powtarzać, bo cynamonową też już miałam. Ona była dobra, ale słaba. Idziemy otwierać kalendarz z Revolution. Więc otwieramy kalendarz adwentowy. Tak w ogóle byłam u tego lekarza, co Wam ostatnio mówiłam. Byłam na RTG klatki piersiowej i takie wstępne pierwsze już badania przyszły. Jeśli chodzi o bardziej szczegółowe, to one przyjdą później, ale te pierwsze wykazują, że niby jest wszystko ok, że mam czystą klatkę, że serce też jest ok, płuca są ok. Także nie wiem, co mi jest, będziemy szukać dalej. Też dostałam taki inhalatorek. Jak mam kaszel, to muszę to zażywać. Taki śmieszny, jakbym astmę miała. Herbatka tak jak ostatnio, niby cynamon, a jednak prawie wcale nie czuć. Zobaczymy, czy moje przewidywania z ostatniego vlogmasa się sprawdzą. Czyli czy w 15 jest błyszczyk? Nie. Czekaj. Nie, my to przewidywaliśmy na 14, że to będzie błyszczyk, a to był faktycznie olejek do ust. A 15 jest tutaj. Uuu, to co to będzie? Czy to będzie Kurczę. Wydaje mi się, że to będzie taki mini cień do powiek. Nie będę się za bardzo z tego cieszyła, bo mam mnóstwo cieni do powiek i prawie ich nie używam ich praktycznie. Cieszyłabym się bardzo, gdyby to był bronzer na przykład w kamieniu, ale to jest trochę za mało jak na bronzer w kamieniu. Sprawdzamy.
Coś ciekawego. Taka kuleczka, nie wiem, co to będzie. Czy to będzie jakiś balsam? Ciekawe. Takie jajeczko, co to jest? Czy to jest balsam do ust? Tak, lip balsam. Ej, ale fajne. Tak do torebki rzucić? Ja jestem fanką produktów do ust. Ja bym była zadowolona ze wszystkiego do ust. Bez różnicy, czy to by była maseczka na usta, peeling na usta, balsam, olejek, błyszczyk, szminka, pomadka, konturówka. To jest ulubiony mój rodzaj typu kosmetyków do ust. To jest coś, co kocham po prostu. Także it's good. Na 15 okienek, jakie mieliśmy, to tylko z dwóch byłam taka niezadowolona faktycznie. Także totalnie, bo to był ten pędzelek do cieni i to było lustereczko. I jeden takie, to takie cienie do powiek bordo, ale one były bardzo ładnie wykonane, one miały takie tłoczenia, po prostu kolor mi nie podpasował, bo ja mało co maluję powieki, a jak już maluję, to jakiś brąz, złoto, srebro, bardziej takie neutralne kolory. Ale to już jest kwestia gustu, nie? Także no, i test. Ciekawe, co jutro będzie. A, czekajcie, musimy wytypować, co będzie jutro. Jutro jest 16. Czekajcie, co tu było? Tutaj chyba był taki w sticku rozświetlacz. Więc mam nadzieję, że to będzie w sticku bronzer. Bo ja od pierwszego okienka czekam na bronzer w tym kalendarzu. I mam nadzieję, że go w końcu dostanę. 16. Liczę na ciebie. W ogóle dzisiaj jest taki dzień, taki leniwy, taki domowy bardzo. Dzisiaj jest, jak ja to nagrywam, a ja to nagrywam w ten sam dzień, w który to wstawiam, no tak, bo jestem do tyłu ze wszystkim. Bo ja jestem w domu, miałam wolne, bo mam tego lekarza. Piotruś, wiecie, Piotrusia brzuszek bolał, więc z nim leżeliśmy, ja na ziemi z nim w ogóle spałam. Teraz go daliśmy dopiero na łóżko. A w tym roku na święta jedziemy do mojej mamy. Do jedzenia nic w tym roku nie będę robić. Władziu się tym zajął, robi szyneczkę. Kupił kilogram chyba karkówki, kilogram kurczaka. To w soli trzyma przez parę dni, później jakieś wodę odlewa co pół godziny, przyprawy. Nie wiem, ale on jest bardzo zajarany tym tematem. I on będzie to jakoś układał, bo musi to wysuszyć. Coś tam mnie poprosił, żeby sprzątała tą komodę. Także no muszę gdzieś postawić gdzieś indziej Lego. Także już sprzątamy.
Ogarnęłam trochę półkę z Lego w salonie. Ściągnęłam te wszystkie kartony Lego, które czekają na swoją kolej do złożenia. Będziemy tam układać. Przy okazji Wam pokażę moje zestawy. To jest mój pierwszy zestaw Lego. To jest rękawica Thanosa. I to jak na pierwszy zestaw Lego jest troszkę trudny, bo tu macie wszystkie ruchome elementy. Nie mogłam sobie z tym poradzić i mi Władysław pomagał to składać. W ogóle historia tego Lego jest taka, że to mi kiedyś upadło. Ja nie mogłam tego złożyć. I koleżanka powiedziała, żebym ja jej to przyniosła i przyniosłam to w takim stanie, w jakim podniosłam z podłogi i ona mi to złożyła. Także jest. Przy okazji sobie przeczyścimy te wszystkie klocki. W ogóle chyba sobie kupię po prostu sprężone powietrze do tego, bo tak wycierać tym, no to ja to przetrę tak z tego, z wierzchu, a no tu jest takich dużo miejsc, do których nie dotrę, także muszę kupić sprężone powietrze i po prostu tym powietrzem przeczyścić. Albo jakąś zmiotkę, ale chyba sprężone powietrze będzie najlepsze do tego. Także jutro muszę kupić i to jeszcze dopsikać. To jest mój drugi zestaw w życiu, który układałam, zamek Himao. Powiedzcie, że nie jest przepiękny, no śliczny. Fontanna di Trevi to mój pierwszy zestaw, który układaliśmy na żywo z Wami na live'ach. Też przepiękny i marzy mi się pojechać w najbliższym czasie właśnie do Włoch i sobie zrobić zdjęcie pod tą fontanną. Mucha, co robisz? Dobre? <laughs> Mucha! Ej, co ty robisz?